Dzień dobry, witam serdecznie. Kolejna sobota, kolejna wizyta na działce. Dzisiaj niestety nie sprzyja pogoda, bo jest strasznie gorąco, 29-30 stopni. Plus, nie wiem, jakoś dużo bardziej niż tydzień temu uaktywniły się owady, więc jest nam ciężko w ogóle ogólnie coś zrobić. Ale dzisiaj jest plan taki, żeby pójść na sam koniec działki, zobaczyć, jak to wygląda. Plus jeszcze mamy notesik. Planujemy sobie rozrysować mniej więcej, jak te drzewa tutaj są usytuowane, tak żeby można było na przyszłość zaplanować, które drzewa usunąć, a które drzewa sobie zostawić, żeby jednak tam fajny klimacik takiej działki leśnej powiedzmy został, żeby nie wykosić wszystkiego i zrobić sobie trawnika. Także taki jest plan na dzisiaj. Oczywiście wezmę Was ze sobą. Mam też kamerkę, więc wezmę Was ze sobą, no, przez ten lasek, będziemy się przedzierać, zobaczymy, co tam jest. No a później próbujemy wspólnie jakoś tutaj to rozrysować. No i jak coś jeszcze będzie więcej dzisiaj, to będziecie informowani. Także do zobaczenia na czole. <laughs> No dobra, komu w drogę, temu gumiak na nogę. No dobra, komu w drogę, temu gumiak na nogę. Lecimy zobaczyć, jak to wygląda. Lecimy zobaczyć, jak to wygląda w dalszych rejonach, bo tutaj powiedzmy, że wykosiliśmy takie pierwsze, w sumie nawet nie wiem ile, 15 może metrów i to też tak nie wszystko. Także chyba będziemy się teraz musieli przejść tam na koniec. Myślę, że najlepiej będzie chyba zacząć po prostu od początku, jak to najlepiej się zaczyna. Czyli pójdziemy sobie tutaj na tą stronę. No i spróbujemy się tutaj jakoś przedrzeć. Nie wiem jak, nie wiem którędy, ale tutaj jest właśnie granica, więc jakoś tak postaramy się wzdłuż mniej więcej tędy przejść.
O, tutaj widzę, że jest kolejna fajna polanka. I nie wiem, gdzie ten słupek, już go zgubiłem. Ale jeszcze chwilę. Tutaj jest jakaś zabudowa, inna działeczka. Nie będziemy przeszkadzać. Może tutaj jakiś skarb znajdziemy w ogóle, albo nie wiem, może... Już nie chcę złorzeczyć, ale w lesie różne rzeczy się dzieją. Różne zbrodnie. Może tutaj, kurczę, jeszcze coś odkryjemy. Będzie CSI Bartoszlandia. Ojejku. Dobra. Jesteśmy z powrotem. To jest ta polanka? A, to jest ta polanka, faktycznie. Dobra, to teraz spróbujemy może tamtą stroną jakoś. Sporo tych drzew będzie do wycięcia. O, to co to? Jakoś tędy.
Myślałem, że wszystkie drzewa, albo większość, będzie iglastych. Ale widzę, że jest też sporo drzewek liściastych. I to są w większości młode brzuski. A drzewkiem liściastym już można na przykład zapalić w kominku, żeby był klimacik. A z drzewek iglastych można na przykład zrobić ognisko, żeby był również klimacik. O, tam widzę jakieś fajne drzewko. Zobaczcie, aż się prosi, żeby się na nie wspiąć. To jest troszeczkę szersze. O, fajne. No to na pewno sobie zostawimy, bo jest... Uf, już te owady. Bo jest duże, grube, fajne. I myślę, że kiedyś się na nie wepsnę na pewno. Ale nie wiem jeszcze po co.
Okej. Tak naprawdę bardziej chyba tutaj po tych rejonach powinienem chodzić, bo tam jest ta skrzynka, a tutaj jest reszta działki. Tak jakby jej lewa strona stojąc od przodu. O, tutaj już jesteśmy na działce obok. O. O. Patrzcie, tutaj pajęczynka, ale nie widzę gospodarza. No dobrze, moi drodzy, byliśmy już w środku naszego lasu, naszej działki. Teraz jesteśmy przed nią. Tak, moi drodzy, tutaj mamy słupeczek, który wskazuje prawą stronę. Od tego słupka wymierzyliśmy sobie 8 metrów i zaznaczyliśmy to takim wykopem. Następnie od tego wykopu jest dalej kolejny wykop 4 metry dalej. I to ewentualnie na samym środku działki byłby wjazd, powiedzmy. I tutaj już wiemy mniej więcej, ile drzew chcielibyśmy wyciąć, żeby zrobić sobie wjazd. Myślę, że jakiś plan tutaj Wam wrzucę, jaki ogólnie mamy. O, i od tego wyżłobienia jest kolejne 8 metrów do tamtej strony lewej. No i teraz dzięki temu, nie wiem, czy ten wjazd będzie tutaj, czy jeszcze zmieni się nam koncepcja. No chcielibyśmy, żeby był mniej więcej na środku. No i później już mniej więcej mamy rozrysowane w notesiku, gdzie te drzewa są, które chcielibyśmy wyciąć, których nie. Więc myślę, że jakiś plan sobie narysuję na komputerze i Wam go pewnie pokażę w formie jakiejś takiej przebitki z monitora. Kurczę, te komary dzisiaj nie dają spokoju. Także moi drodzy, dzisiaj krótsza wizyta, bardziej taka, powiedzmy, planistyczna. Następna wizyta prawdopodobnie również za tydzień, tak żeby sobie już tutaj powbijać może jakieś słupeczki, jakieś sznureczki, coś tam sobie pozaznaczać. Także ogólnie taki jest plan na przyszłość. No i tutaj akurat jestem na samym środku tego wjazdu, powiedzmy. I widok z działki. <laughs> Na razie taki. No tutaj myślę, że to wszystko będzie trzeba uprzątnąć, bo to jest po wycince tej, powiedzmy, ala drogi, która tutaj jest zrobiona. Ale widok przed działką całkiem w porządku. I widok z prawej strony, powiedzmy, też na razie całkiem w porządku. Dobra, moi drodzy, kończę, bo mnie zaraz zeżro komary.
W porządku, moi drodzy, jesteśmy już w domciu. Jak widzicie, przede mną jest wstępny plan. Ja podejrzewam, że ten plan jeszcze się pewnie zmieni 100 tysięcy razy, ale to jest taki, powiedzmy, nasz wstępny zamysł. Omówię Wam go pokrótce i będziemy się żegnać, także to już tak na zakończenie. Moi drodzy, to jest nasza działka w pełnych proporcjach i w pełnej skali, jeżeli chodzi o no tutaj ten rysunek. Czyli mamy zachowane 20 na 50 metrów. 1 metr to jest 5,6 mm według skali tego rysunku. No i moi drodzy, wymyśliliśmy sobie coś takiego. Zaczniemy sobie tutaj od samego początku. Czyli droga, którą widzieliście, 4-metrowa na szerokość, zaznaczona na samym środku działki. Wymyśliliśmy sobie, żeby przejazd przez ten lasek z przodu miał mniej więcej około 8 metrów. Idąc dalej, tutaj zaczynałaby się już ta nasza wymarzona przestrzeń wśród tego naszego leśnego kompleksu. Natomiast teraz tak, od lewej strony, jak widzicie, zachowane 4 metry odstępu od ogrodzenia. Dlaczego 4 metry? Ponieważ po lewej stronie naszej działki jest jeszcze inna działka. Ona jeszcze jest niesprzedana, ale w przyszłości może będzie. Nie wiem, kto sobie coś tam zrobi, jakie ma plany. W związku z tym chciałbym mieć od strony tej działki, z którą nie wiem, co się będzie działo w przyszłości, chciałbym mieć takie około 4 metry zachowanego odstępu i w tym miejscu zostawimy sobie wszystkie możliwe drzewa. Idąc dalej na samą górę, mamy końcówkę naszej działki. Jak sami widzieliście na materiale, tutaj z tej strony również są inne działki i ponieważ od tej strony jest też powiedzmy 50-60 metrów dalej droga asfaltowa, taka powiatowa, także dosyć sporo samochodów może tam jeździć, więc od tej drogi też chcielibyśmy się tutaj odciąć takim powiedzmy 6-metrowym odcinkiem naszego lasu, żeby było ciszej, żeby osłaniał nas przed wzrokiem sąsiadów i tak dalej. Natomiast jeżeli chodzi o tą prawą stronę, to tutaj jak widzicie został tylko około metr. Ja tak na dobrą sprawę nie wiem, ile to będzie, może to będzie pół metra, może to będzie metr, ale głównie chodzi o to, żeby wzdłuż tej prawej granicy zostawić dosłownie tam pojedyncze drzewa wzdłuż ogrodzenia.
Z racji tego, że szczęśliwie się stało, że ta działka, która jest tuż obok, po prawej stronie, została zakupiona przez moją siostrę. W związku z tym po prawej stronie będziemy mieli bardzo miłych, fajnych sąsiadów, no i nie chcemy się od nich aż takim gęstym lasem odgradzać. W związku z tym zostawimy sobie na tej prawej linii tylko pojedyncze drzewa, dosłownie takie pół, no może metr od siatki, no tak, żebyśmy mogli tutaj fajny kontakt sobie nawiązywać pomiędzy tymi działkami. Także ogólnie taki jest plan. Z tego planu wynika, że nasz azyl będzie miał 15 metrów szerokości i 36 metrów długości, co da nam nieco ponad 5 arów powierzchni, powiedzmy użytkowej, tak w cudzym słowiu, na której może stanąć jakiś, nie wiem, garaż, jakaś szopa, jakiś warsztacik, może się pojawić jakaś, nie wiem, przyczepa, domek holenderski, domek letniskowy, nawet murowany dom może kiedyś w przyszłości. Myślę, że tutaj będzie jeszcze sporo, sporo miejsca na jakiś fajny trawniczek, może na jakiś basen na stelażu i tak dalej, i tak dalej. No to już będziemy mogli wymyślać, ile tylko sobie zechcemy. Także wydaje mi się, że ta przestrzeń zdecydowanie wystarczy. No i to, co może Was jeszcze zastanawiać, to skoro tutaj mamy tą naszą przestrzeń, to dlaczego droga jest cały czas po środku naszej działki? Droga będzie tutaj rozpoczynała się bramą wjazdową, w związku z tym, no jak już tą bramę zrobimy w tym miejscu, to chcemy, żeby ona w tym miejscu już została. I być może w przyszłości, jeżeli uznamy, że ten nasz azyl jest jednak za mały i potrzebujemy więcej przestrzeni, możemy sobie tą granicę, powiedzmy, przesunąć nieco tutaj i na przykład tą granicę poszerzyć nieco tutaj. W związku z tym wtedy ta droga po środku będzie miała jak najbardziej sens. W związku z tym taki jest nasz wstępny plan. Ogólnie ta droga tutaj jest narysowana jako taki prostokąt na wprost, powiedzmy, ale doszliśmy do wniosku, że być może będzie potrzeba na przykład zrobić tą drogę delikatnie po łuku albo gdzieś tak powiedzmy pod skosem, tak żeby zwyczajnie ominąć jak najwięcej drzew w tym odcinku tutaj tego lasku, który jest z przodu. Jak widzicie, tutaj z przodu zostawiliśmy najwięcej tego lasu, żeby po prostu wjeżdżając na działkę i stojąc przed nią, raz, żeby być osłoniętym tutaj od tej drogi wjazdowej, a dwa, żeby siedząc sobie tutaj na przykład w przyszłości na werandzie jakiegoś tam powiedzmy domku letniskowego, chillując sobie na leżaku, fajnie by było patrząc nie widzieć drogi i innych działek, tylko właśnie nasz tutaj ten lasek. W związku z tym zastanawiamy się, żeby jak najmniej tych drzew po drodze wyciąć, więc ta droga może jeszcze ulegnąć zmianie, jeżeli chodzi o jej kształt.
Jeżeli ona by była po łuku albo by była po skosie, to nawet by było fajniej, bo tutaj byśmy mieli taki jeden wielki pas, gdzie drzewa byłyby wycięte, a jak one by były zrobione po skosie albo po łuku, to wtedy te drzewa z przodu nakładałyby się z tymi z tyłu i tak naprawdę mielibyśmy całą jednolitą powierzchnię drzew. Także myślę, że jakoś będziemy musieli to sobie już fajnie rozplanować, będąc tam na miejscu. Także moi drodzy, taki jest wstępny plan. Mam nadzieję, że jesteście zainteresowani kolejnymi materiałami. Zapraszam serdecznie. Będziemy update'ować i nagrywać filmy na bieżąco. Także trzymajcie się. Pozdrawiamy serdecznie i do następnego.